Hej, witam Was na premierze zdrapki Lucky Day. Miejmy nadzieję, że będzie to szczęśliwy dzień. Póki co spróbowałam swoich sił w tych ekstra losach, ale no niestety się nie udało, więc nie wiem, czy to będzie szczęśliwy dzień. Więc możecie trzymać kciuki, żeby udało się tutaj w zdrapkach. Jeżeli się uda, no to będzie, można powiedzieć, że będzie to szczęśliwy dzień. Zdrapka bardzo ładna, oczywiście przypomina nam właśnie Lucky z poprzednich edycji. Ta jest akurat za 5 zł. Kupiłam 4 sztuki, więc wydałam 20 zł. I też mam wielką nadzieję, że tyle odzyskam albo że będę mieć plus. To mamy koniczynki śliczne. Na szczęście. Trochę nie miałam czasu, żeby szukać czterolistnej, więc zerwałam po prostu te zwykłe. No, ale może i te pomogą. Więc co, zaczynamy tutaj draping i zapraszam do oglądania. Jeszcze tutaj Wam pokażę tabelę wygranych. Zwrocik to jest oczywiście 10. stopień wygranych. Najwyższy to jest 200 tysięcy, wystarczyłoby. Później 7 tysięcy z tych większych, 400, 200, 100. No, 25 zł właśnie można wygrać, więc plusik 5 zł, mile widziany. No dobrze, myślę, że to już znacie, więc przechodzimy po prostu do drapingu. Nie ma tutaj bonusów, tak jak było właśnie w Lucky. Numer 25. Troszkę będą mieszane. Szukamy oczywiście koniczynki. Miło byłoby zobaczyć taką koniczynkę w zdrapce. Tu już kilka mamy, więc może powiedzmy, że mamy koniczynkę i wygraliśmy już. A tak na poważnie, no to szukamy i koniczynki, i liczb. 26 szukamy. O, 19 będziemy szukać. 38 i 43. No to szukamy w tych monetach liczb albo właśnie koniczynki. Symbol koniczynki nam tutaj przyniósłby wygraną. 39, więc blisko było. O, wysokie liczby widzę, że tu są. Oj, bardzo. Aż tak wysokich nie potrzebujemy.
45, no nie, ewentualnie 2 niżej. 59 aż. Bardzo ładna jest ta zdrapka. Podoba mi się bardzo. 23, 32. No, oby tylko spowodowała, że będzie Lucky Day. To będzie jeszcze lepsze. Tu znowu 2, ale do przodu by mogło być. No, 58 wysoko. I 14, więc niestety tu już mamy przegraną, chyba że jeszcze tu może coś dali, ale nie. No to mamy pustaka niestety. Pierwszy pustak, ale jeszcze mamy tutaj próby. Już się nimi zajmiemy. Zdrapka z numerem 26, <laughs> czyli obok tej. Zobaczymy, może ta będzie lepsza. Będziemy szukać takich 23, 35, o, trzynastki, 46, więc znowu nie będziemy szukać nic, co ma piątkę z przodu. 47, ewentualnie piątki z tyłu, ale trójki z przodu. 12, a my mamy 13 do szukania. 28, to nie to. No tu też nie właśnie. Też nie. No, blisko było. Nie, wtedy szukaliśmy. Blisko było. Nie, za wysoko i 33. No niestety kolejny pustak tutaj nam się ukazuje. No, coś to happy day. Chyba nie dzisiaj. Nie w tym dniu. 32. 32. O, tutaj będziemy szukać 50, 55. No to mile widziane by było. 21, 26, 22. I patrzymy, co my tu mamy. Koniczynka by się przydała. Symbol. O, mamy 21. Już widzimy, że jest piątak. No, ale mamy w końcu jakieś tutaj trafienie, więc fajnie, nie będzie całkowitego minusa. 13 szukaliśmy wtedy, ale chociaż mamy 21. Chociaż symbol koniczynki fajnie jakby się pojawił. 54, więc widzicie, że było blisko. 43, no nie. O, kolejne 21. To dzisiaj 21 szczęśliwe. Szczęśliwa liczba. Już mamy dyszkę. No to nie najgorzej. Może jeszcze nam tutaj coś fajnego dadzą. 19, 47, 18 i ostatnia tutaj liczba. Może będzie symbol, ale nie, nie będzie symbolu i nie będzie wygranej, ale jest wygrana po 21 i 21. Mamy dyszkę. No bardzo fajnie, połowa już jest, więc co by już się nie działo, to już jest lepiej, więc fajnie. I ostatnia na dzisiaj to z numerem 35. Ta była z numerem 32, ta, gdzie się udało wygrać. Zobaczymy, co będzie w 35. Będziemy szukać 43, o 44, 54, o wysokie. I 19, o 19. Zobaczymy. A my mamy tak, 11, 28 to nie szukamy. 29 także nie szukamy. 41, no nie. Może było blisko, ale jednak to nie to. Też było blisko, ale nie. 59, no niestety też nie.
49. Ostatnie tu mamy już szansę. Bo piątka, 55 to nie, wtedy szukaliśmy, blisko było. 35 nie i uwaga, ostatnia szansa. 38. No więc nie. Tutaj te monety tak wydrukowali, jakby tu jeszcze miało coś być, ale nie ma. Tu już nic nie ma. No to co? Wydrapaliśmy już 4 sztuki. No to przychodzi czas na takie podsumowanie, więc zapraszam na podsumowanie. Podsumowanie nie będzie takie najgorsze, ponieważ mamy połowę tego, co włożyliśmy w ten draping dzisiejszy. Udało się 10 zł ustrzelić. Zawsze to jest coś. Lepiej tak niż nic. Jeżeli się ze mną zgadzacie, no to możecie zostawić łapkę. A nowe osoby zachęcam do zostawienia subika, będzie mi miło. I zdrapka mi się podoba. Myślę, że no, taki debiut nie był najgorszy. Dzisiaj premiera, ok. Może nie jest to taki Lucky Day typowo taki szczęśliwy, ale z pewnością nie jest taki pechowy, więc może tak ma być. Życzę Wam miłego popołudnia, miłego wieczoru i wszystkiego dobrego i dużo szczęścia. Pa!